No cześć, witajcie. Taka sprawa, ja tutaj <laughs> przeglądam internet, no i widzę, jak tu ludzie ogrzewają się różnymi metodami, no i w tej chwili no to wszystko tam wychodzi, kto w co zainwestował, czy to się kalkuluje, nie kalkuluje, bo ja ogólnie jestem zwolennikiem tego, żeby być minimalistycznym w ogrzewaniu, <laughs> czyli najlepsza to jest siekiera. No mam tam ryczy. O, ryczy. <laughs> Kocioł z podajnikiem. I w te nowe technologie to tam nie za bardzo chcę wchodzić, bo to jednak no raz, że to nie jest takie pewne, bo jak się coś zwali, <laughs> a jest zimno, <laughs> to może być kicha, a drugie, no nie mamy wpływu na te ceny energii, nie, no bo wiadomo, <laughs> cena prądu dzisiaj, a za miesiąc no coś tam komuś odwali, nie, i kicha jest, nie. Czyli trzeba no polegać tylko na swojej pracy, na swoim paliwie i siekiera, po prostu siekiera najlepsza jest, nie, do wytwarzania energii, nie. Oczywiście no węgiel to jest tam podstawa, nie, bo w tej chwili węgiel to jest najtańszym źródłem energii chyba, nie. No trzeba trochę tam po tym <laughs> pochodzić, pomęczyć się, nie. No ale co, no, siedzieć w domu, nic nie robić, nie, to lepiej jest <laughs> coś tam poprzenosić, podziabać, nie. Ja wam pokażę, jakie ja mam zużycia. Zobaczcie. Tu na falowniku przez cały dzień, kurczę, zaraz, przez cały dzień panele mi wytworzyły 16 kWh, mikroinwertery, kurczę, 4 kWh, prawie 3,9, a zużycia z sieci miałem 3,3, a wysłałem 2,5 do sieci. Czyli ja przez cały dzień tylko 3,3 kWh zużyłem z sieci i jeszcze wysłałem 2,5. Czyli tak, mam bardzo niskie zużycie. Niskie, naprawdę niskie. O tu na Solarmanie możecie sobie zobaczyć, o tak produkcja wychodzi. Takie w nocy zużycie tam szczątkowe, później tam jest pik. Ładna pogoda była. I tu nawet ponad 4 kW były produkcji. No i tu obciążenia różne, no te czerwone, no wiadomo, tam w domu coś się robi, piecze, gotuje, nie? No i tu jest z tego właśnie całkowita produkcja 16, wolna energia ta właśnie do sieci co poszła 2,5, do baterii 5,5, własny użytek, czyli na bieżąco co się zużyło 8. No zakupione 3,3, no to nam w nocy było coś tego, nie? Rozładowanie baterii. No tak to wygląda, nie?
To jest właśnie w tej chwili. Pokazuję Solarman, idzie bateria, jeszcze się rozładowywuje, bo bateria ma 71%. O, 71, a ja ją mam ustawioną do rozładowania na 60 teraz, bo wiem, że są słoneczne dni, to do 60% mi zjedzie, nie? Później się przełączy na sieć, nie? Czyli tam, żeby był jakiś tam backup w razie zaniku sieci, to żeby to było jeszcze coś tam działało, nie? Jeszcze z parę godzin wytrzymam, nie? <laughs> No i takie mam zużycia, że ja mam zużycia mało, bo polegam na węglu i parze. No, także technologia ta nowoczesna potrzebuje energii elektrycznej, ja tylko węgla i trochę pary potrzebuję do kotła, nie? No i tak to właśnie jest, nie? Tu jest, patrzcie, wykres od początku miesiąca. No styczeń się zaczął o tak, kiepsko. 1 stycznia, zobaczcie, taka mała produkcja, zużycie tam, no zużycie ponad prawie 14, nie? Produkcja 2, ale później zobaczcie, no w miarę ładnie, no tu jest jakiś pik zużycia duży, 19, no ale produkcja była ładna też, nie? 14, prawie 15. O i dzisiaj, zobaczcie, widzicie? Dzisiaj zużycie 16,2, produkcja 16, czyli <laughs> prawie 0,0, no jak to mówią <laughs> w piłce nożnej, prawie że 0,0, no. No wskazanie jest na zużycie, nie? Także no, jeżeli bym miał jakąś tam pompę ciepła czy tego, no to ten wykres to byłby taki wysoki o tu w niebo, gdzieś tam, nie? Zużycia i tej energii z fotowoltaiki by było mało, nie? A ja już tam naskładałem trochę drewna, naskładałem trochę tego węgla opału, no i ładuję to, to mnie nic nie kosztuje w tej chwili, bo ja to sobie nazbierałem tam <laughs> przez lato, jak było ciepło, nie? No, jak było ciepło, to sobie tam <laughs> dziabałem, oszczędzałem. No i teraz co? No i wychodzą zużycia małe, nie? Aha, jeszcze jedno wam tu pokażę. Taki... O! To jest licznik energii, co idzie już w ogóle wszystko na dom. Wszystko tu się liczy. To, co zużywam, 3,5 tysiąca kilowatogodzin. A tam jest licznik, który wysyła do sieci i pobiera z sieci. I zobaczcie, tu jest wysłane. Już wam pokażę, ile tu jest wysłane. To jest total.
Import 1000 kW tylko kupiłem. Eksport, patrzcie, 1936 wysłane mam do sieci. To jakoś od wiosny chyba. No. Zobaczcie, 1000 tylko mam zużycia prawie przez rok. No, 10, 11 chyba miesięcy będzie. No. Nie wiem, jak oni mnie tam rozliczą, w każdym razie przyjdą, o teraz mam zużycie o 30 watów, tylko coś tam 28 watów bieżąco zużycie z sieci. No to te wyświetlacze wszystkie biorą, nie? Świecą tam. A niech świecą, nie? O. Jak oni mnie rozliczą, no będą musieli mi chyba płacić. <laughs> No, także widzicie, no. Jest jak jest. No szkoda, że no, zainwestowało w te pompy, bo to kupę pieniędzy. Ja się zastanawiam nad kupnem takiej pompy, jakiegoś najtańszego modelu i tylko na próbę zainstaluję tutaj sobie tak, no zobaczę jak to wyjdzie. Ale jestem bardzo ostrożny, bo nie można polegać na nich w 100% ze względu właśnie no, na te ceny, no, w energii, jak oni nam tu walą, no, z dnia na dzień jakieś tam <laughs> obiecanki, cacanki, że prąd stanieje, ale <laughs> słupy zdrożały i kable zdrożały. No. Przecież te instalacje to są sprzed 50 lat nieinwestowane, a oni mówią, że oni coś tam poprawiają. No. Co oni tam poprawili? No. No tak to wygląda, nie? Jakby co, to <laughs> piszcie w komentarzach, kto się czym grzeje i jakie ma zużycie, bo ja mam zużycie <laughs> naprawdę no minimalne, minimalne. Czyli ja wam tu pokażę. O, miesiąc, ten miesiąc, styczeń. Zaraz, jak to przełączyć? O, ten miesiąc, patrzcie. Pak. Całkowita produkcja 192 kWh, zużycie 109, nie, 291. Czyli ja się zamykam, 291 zużyłem, a wyprodukowałem, czyli 100 kW, no. Prawie równiutkie 100 kW tylko tam przyszło chyba z sieci, nie? No. Takie są parametry moje. No. Jest jak jest, dobrze jest, ciepło. Gdzieś tu kotunia latała, ale gdzieś tam poleciała, nie? Jakby co, to piszcie i mówcie, <laughs> co o tym wszystkim sądzicie. Nara, cześć.